Witam serdecznie z sali wykładowej Station Nord na kanale Station Nord. O czym dzisiaj? O tym, o czym nikt nie chce słuchać. Więc jak ktoś nie chce słuchać, to od razu proszę nie słuchać. A co to jest za taki temat? Zazdrość. O, ja to tego nie mam, odpowie większość ludzi. Doświadczenie życiowe nauczyło mnie, że im więcej ktoś ma zazdrości, tym bardziej uważa, że nic takiego w nim nie istnieje. Ale z zazdrością jest związany pewien problem. Mianowicie, jeżeli zazdrościsz komuś czegoś, to jest skutek karmiczny. No, azjatyckie określenie karma, a europejskie prawo przyczyny i skutku. Czyli jeżeli gromadzisz takie przyczyny, to skutkiem będzie to, że odsuwasz od siebie osiągnięcie tego, czego komuś zazdrościsz o wiele, wiele lat. Więc jak nie chcesz dostać różnych rzeczy, które ci się marzą, to zazdrość ile wlezie, a wtedy masz jak w banku, że na pewno tego nie dostaniesz. Tak to działa. Więc w związku z tym warto posłuchać o, o tym, co Sadi mówi o zazdrości, bo dzisiejszy fragment jest przygotowany na podstawie mistrza sufickiego Sadiego. No, troszeczkę trzeba to było dostosować do czasów współczesnych. No, co możemy powiedzieć o ludziach zazdrosnych? No, zazdrosny złamie zęba na liściu sałaty, a celując kamieniem w ziemię nie trafi. Przyjrzyjmy się, jak ludzie, którzy mają dużo zazdrości, mówią o innych. To, co mówimy o innych, jest bardzo często informacją o nas. Na przykład, oczywiście w obliczu ludzi zazdrosnych, no licz się z tym, że zawsze będziesz krytykowany. Na przykład, jeżeli chcesz zachować prywatność, to ci powiedzą, a izolujesz się od innych, jesteś społecznie nieprzystosowany. Jeżeli szukasz ich towarzystwa, powiedzą, o, wieszasz się na innych, jesteś zależny od innych, bez innych nie jesteś w stanie żyć, to nie jest życie.
Jeśli ktoś ma za dużo pieniędzy, albo nie daj Boże jest bogaty, to mówią, udało mu się, głupi ma szczęście, albo a ten to się musiał dużo nakraść. Jeśli ktoś się dużo i często śmieje, to jest chyba szalony albo ma nierówno pod sufitem, a może po prostu jest pijany. Człowiek, który praktykuje duchowe nauki, ale jeżeli tak się składa, że trafi mu się dół koła fortuny, to mówią, a dosięgła go wreszcie boska kara za jego parszywą naturę lub dosięgła go zła karma. Każdy ma to, na co zasłużył. Jeżeli człowiek sukcesu ma kłopoty, to zazdrośni mówią, o, dosięgło go to, na co zasługuje. A zresztą, jak długo wysoka pozycja może trwać? Czyż po szczęściu nie przychodzi nieszczęście? Kiedy bezdomny osiągnie sukces, na przykład wygra w totolotka, ludzie skrzyta, zgrzytają zębami, mówiąc, świat wspiera tylko bezużytecznych. Pewien bezdomny w małej mieścinie, który wygrał w totolotka, zabrał swoją rodzinę, równie bezdomną jak i on sam, wyprowadził się z miasta. A pani burmistrz się dziwiła, dlaczego nie chce wśród nas żyć. Jeżeli dużo pracujesz, to zazdrośni powiedzą, że jesteś chciwy, niszczysz zdrowie i za to zapłacisz. A jeżeli nie pracujesz, nazwą cię dziadem, żebrakiem, albo tak jak to Maryla Rodowicz śpiewa w jednej z piosenek, jesteś chudy jak klatka na bociany. Jeżeli dużo mówisz, to jesteś jak kościelny dzwon, albo katarynka, albo płyta. Jeśli milczysz, to jesteś jak obrazek na ścianie. Gadał dziad do obrazu, a obraz do niego nie razu, w ogóle z tobą się to tak da dogadać, jak świnia z gospodarzem. Człowiek, który ćwiczy dyscyplinę, może być określany przez ludzi zazdrosnych, no to w ogóle nie jest człowiek. Biedaczysko ze strachu boi się nawet podnieść rękę. Ale jak trafią na odważnego, krzyczą, to szaleniec, który ma nierówno pod sufitem. Człowiek, który liczy się z żoną, może być nazwany pantoflarzem przez zazdrosnych. Jeśli je mało, to zazdrosny powie skąpiec, który żałuje nawet samemu sobie. Ale jeżeli je dużo, to przecież to jest niewolnik żarcia i zmysłu smaku. Jeżeli dobrze zarabiający ubiera się skromnie, Zazdrosny powie, to skąpiec, który żałuje nawet sobie. Ale jeżeli dobrze się ubiera i ma ładnie urządzone mieszkanie, to zazdrosny powie, o! Popatrz gościa, obnosi się swoimi pieniędzmi i trzyma głowę do góry, żeby wywyższać się nad innymi. Jeśli człowiek nie podróżuje i siedzi w domu, to mówią, że trzyma się spódnicy żony. Ale jeżeli podróżuje, na przykład wyjeżdża trzy razy w roku na wczasy do ciepłych krajów, to mówią, że włóczy się po świecie bez celu. Podróżnik. Ej ty, podróżnik, kopsnij szluga. No, jak widzicie, tak ludzie mówią. To są oczywiście przykłady, ale gdybyśmy sięgnęli do jakby przykładów życiowych, to jest to również problem społeczny. Czyli można powiedzieć, że mamy do czynienia z pewnym zjawiskiem masowym, który moglibyśmy nazwać totalna, bezinteresowna zawiść, która no, może nas dosięgnąć. Polecam piosenkę Wojciecha Młynarskiego Szajba. Pod spodem znajdziecie link, na który możecie sobie wejść na YouTube i posłuchać tej piosenki. Ale przesłuchajcie do końca. Natomiast ta totalna, bezinteresowna zawiść, o której pisze Młynarski, koleżanka w dalekim mieście, na pewnym szanowanym uniwersytecie miała się ubiegać o urlop naukowy, który miał być poświęcony napisaniu rozprawy habilitacyjnej. Tak się złożyło, że w ostatnim roku miała opublikowanych dwanaście artykułów. Było to może nie rezultatem jakiejś tytanicznej pracy, też oczywiście pracy, była bardzo pracowita, jest bardzo pracowita, ale no, ze względu na cykl wydawniczy wydłużający się, niektóre z tych artykułów było złożone pięć lat temu, inne cztery lata temu, inne trzy lata temu, inne dwa lata temu. I tak się złożyło, że akurat w roku poprzedzającym jej ubieganie się o urlop naukowy opublikowano ich dwanaście. I jej profesor powiedział, proszę pani, niech pani, broń Boże, nie wykazuje tych dwunastu artykułów, niech pani powie sześć, bo niektórzy na Radzie Wydziału to panią zjedzą. No więc wykazała sześć. Oczywiście, ale gdybyśmy poszli na przykład w pewnej firmie produkcyjnej, to też mi jest znany przykład, wprowadzono konkurs na najbardziej efektywnego pracownika, zarówno jeśli chodzi o ilość, jak i jeśli chodzi o jakość. Nagroda może nieduża, ale jednak na ulicy nie leży, jak to mówią, trzysta złotych netto za miesiąc, w którym ktoś był najlepszy.
Po bardzo krótkim czasie ludzie, którzy otrzymali te nagrody, przychodzili i mówili: jeżeli chcecie mnie nagrodzić, to bardzo proszę nagradzajcie, ale nie ogłaszajcie tego ludziom. W momencie, kiedy to zostało ogłoszone, czyli pracownicy produkcyjni na przykład, czyli gość mu zostawiał yy, tak zepsutą maszynę, że na swojej zmianie nie wyrabiał normy. No, robili im różne tego typu numery, no w każdym razie ci ludzie, którzy osiągnęli jakiś bardzo dobry wynik, no to z reguły przez pierwsze dwa tygodnie, no te wyniki bardzo mocno poleciały w dół. I to się nazywa totalna, bezinteresowna zawiść. Jeszcze raz polecam piosenkę Młynarskiego Szajba, link pod spodem. Oczywiście my tutaj mówimy zazdrość jako czynnik mentalny. Zazdrość jako czynnik mentalny jest pochodną czynnika mentalnego nienawiści, ale broń Boże nie mówimy o emocji zazdrości, bo na przykład w, grę, w grze miłosnej mamy emocję zazdrości. Jak mi mówi kobieta przez dziesięć lat z nim żyje i nigdy nie byłam od niego zazdrosna, uuu, to jest duże prawdopodobieństwo. Powiedziałem duże, nie stuprocentowe. Jest duże prawdopodobieństwo, że w ogóle nigdy jej na nim nie zależało. Więc emocja jako zazdrości jest potrzebna w grze miłosnej, jest częścią ważną gry miłosnej, ale nie tylko, bo też jeżeli źródłem zazdrości jest miłość albo wartość, to to jest jakby, jakby zupełnie inna historia. Ale to nie jest temat dzisiejszego jakby spotkania. Natomiast jeżeli chcecie dowiedzieć, czym się różni czynnik mentalny zazdrości od emocji zazdrości, czy czynnik mentalny gniewu od emocji gniewu, to jakby odsyłam do naszych materiałów. Co nieco na ten temat znajdziecie w naszych książkach. Zapraszamy na platformę edukacyjną prosperity training kropka p l i bardzo proszę, bardzo, bardzo prosimy, nie zapominajcie o nas na patronite kropka p l. Prosimy o wsparcie. No, czego Wam życzę na koniec? No, życzę Wam przede wszystkim wolności od zazdrości. Wolności od zazdrości. Traktat o zazdrości znajdziecie w książce Sztuka Trzech Miłości i tam są też omówione sposoby pracy z zazdrością. Jeszcze raz przypominam, zazdrość to jest czynnik mentalny, który odsuwa od Was wszystko, czego zazdrościcie innym. Więc po co działać na swoją szkodę? Więc życzę Wam wolności od zazdrości i można powiedzieć przestrzeni wielkich możliwości w zamian za to. Wszystkiego dobrego.